Zanim zaczniemy, chciałbym Was zaprosić na LetyShops. Rejestracja jest bardzo prosta, możemy się zalogować przez Facebooka, przez Google lub też poza Facebookiem. Ja się zaloguję obecnie bezpośrednio na ich stronie. Tylko wpiszę. OK. I już jesteśmy na mojej stronie LetyShops. Jak widzimy, jak Wy widzicie, 2500 ponad sklepów. Weźmy sobie na przykład Allegro. Otwiera nam się druga strona. Klikamy przejść do sklepu. Cashback mamy 1,45%. O właśnie, i tutaj właśnie nam się aktywuje zwrot gotówki na Allegro, odliczanie i właśnie nas przeniosło bezpośrednio do Allegro i tutaj nam wyskakuje komunikat, że zwrot został aktywowany.
Cześć, siemaneczko, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Znajduję się w samochodzie i jadę do miasta, muszę pozałatwiać parę spraw. Między innymi znów niestety muszę zatankować mojego żarłoka i muszę jechać do banku wyjaśnić jeden nieprawidłowy przelew. Mam nadzieję, że uda mi się to załatwić i cofną mi ten przelew. Ogólnie to nagrywam nową kamerką. Nie wiem, czy mam ją dobrze ustawioną. Także jeżeli coś będzie nie tak, to z góry przepraszam. Mam tutaj na myśli to, czy dobrze mnie widać. Bo teraz zrobię trochę wyżej, to może tutaj mi przeszkadzać lusterko wsteczne. Ale na stacji jak będę, to postaram się troszeczkę niżej założyć uchwyt, może będzie lepiej. Także na razie tymczasem ja lecę. Także bez zbędnego przedłużania łapcie jakieś przebitki.
I klasyka, moi drodzy, takie wydanie, takie położenie.
Będzie festiwalowa maksymalnie. Macie gotowi na nowy miejsc. Ale halo niebo, nadciąga!
O, pusto pod stacją. Łoki. Jestem na miejscu.
Pracujemy całkiem, kochani. Piąteczek, a nasz to? Nasz ambasador w konsolecie.
Nie wiem, czy będę musiał sam. No nie.
Nagrywamy non stopa. Kochani, podnieście ręce wysoko!
Już idzie. Dobra. To lecę.
Nie spać, pisać!
Dzień dobry. Okej, już jestem. Potankowany. Jeszcze sobie zdezynfekuję tylko ręce. No w razie czego.
Dobra. A jeszcze tutaj muszę ten uchwyt przestawić tylko. A tu już odjadę, żeby nie blokować. Co prawda nikogo tu nie ma za mną, ale w razie czego zrobię wolne miejsce już. Dobra, okej. No, teraz troszeczkę niżej. Mam nadzieję, że będzie git. Licznik wyzerowany. To możemy cisnąć. Dobra, to jadę teraz do banku. Mam nadzieję, że załatwię. I potem wyjąć kasę. I chyba to tyle. Zobaczymy. Na razie więcej planów brak. Okej. No i niestety nie załatwiłem. Muszę pisać maila do... Cicho bądź. Muszę pisać maila do InPostu, bo wczoraj robiłem przelew na InPost, bo wysyłałem paczkę i źle po prostu tam zaznaczyłem. Źle zaznaczyłem. I myślałem, że po prostu jak pojadę do banku, to po prostu w banku po prostu mi to cofną. A to niestety się okazuje, że oni takiej możliwości nie mają. Muszę pisać maila do InPostu. Muszę dzwonić na infolinię, że taka sytuacja, sranie, pierdalenie. No ale muszę to zrobić, więc jak tylko zajadę do domu, będę pisać maila. No, także pieniądze już mam od razu też wyciągnięte. Także lecimy do domu. O, żeż ty.
Would you like the sauce in the salad or the sauce on the side? The sauce in the salad or the sauce on the side? The sauce in the salad or the sauce on the side? I don't know if you mind, but would you like the sauce in the salad or the sauce on the side? The sauce in the salad or the sauce on the side? The sauce in the salad or the sauce on the side?
No. Słuchaj, ja jadę samochodem, więc nie mogę za bardzo rozmawiać. Za chwilę podjadę jeszcze do tego rowerowego. No. No dobra, no nara. Niestety światełka.
We about to turn it up. Turn it. We about to turn it up.
No, także wszystko załatwione. Stoję właśnie pod marketem z rowerami. Pod marketem, pod sklepem. Razem z serwisem on jest. Że czekam teraz na wuja, aż przyjedzie z rowerem i go po prostu tu zostawimy. Ja go będę od razu zabierać do domu, żeby nie musiał piechotą naginać. Myślę, że widzimy się chyba w domu. Swoją drogą ładne BMW tu stoi obok, białe. Może widzicie kątem, a jak nie.
Dosyć, dosyć ładne jest. I też właśnie chwilę temu tutaj gościu podjechał. Też fajnie brzmi, ale w dieslu. Wolałbym benzynę. Jakoś ja nie mam przekonania do diesla. No. Może się kiedyś takiego dorobię. Zresztą, zanim ja się dorobię na takiego, to już będzie 3 inne samochody, więc... No ale... Może kiedyś mi się poszczęści.
We about to turn it up, turn it up, turn it up, turn it up, turn it up.
Słyszeliście? Jak fajnie chodzi? Super. Te nowe diesle w sumie też fajnie chodzą, ale tak jak już mówiłem wcześniej, wolę benzynę. Ale się wiatr jakiś zerwał. A my czekamy dalej. W sumie ja czekam.
We about to turn it up. We about to turn it up. We about to turn it up.
No, także już jestem w domu. Muszę się rozebrać, bo się trochę zgrzałem. Zrobiłem sobie już kawę. Także biorę się za szukanie adresu mailowego do InPostu i piszę maila. Zobaczymy, jaki będzie odzew. Jeżeli coś jeszcze się będzie ciekawego działo, to jeszcze się do Was odezwę.
Słuchajcie, tak sobie teraz pomyślałem, że skoro już tutaj robię to, co prawda ja to robię pierwszy raz, bo jeszcze nie miałem takiej sytuacji, że musiałem pisać do InPostu o zwrot gotówki. Stwierdziłem, że Wam może to pokażę, bo może ktoś nie wie, jak to zrobić, albo po prostu chce coś tam się więcej dowiedzieć, więc myślę, że Wam to pokażę.
I was looking in the darkness for something to hold on. Found you when you were so broken, and I felt something was wrong. I think I'm in love, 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 I'm in love with you. I'm in love with you. Ooh, I'm in love with you.
No, także tak jak właśnie widzieliście, nie ma tu żadnej filozofii z tym, po prostu trzeba podać, tak, zresztą tak jak widzieliście, imię, nazwisko, numer przesyłki, której nie wykorzystaliście wysyłając, no i krótką informację, czyli tak jak ja właśnie napisałem.
No i to tyle. Myślę, że taka informacja krótka właśnie powinna wystarczyć po to, aby cofnąć swoje środki. Wydaje mi się, żeby zwrócić te środki, to trzeba mieć chyba u nich założone konto. Ja te konto mam, więc mi te środki chyba cofną nie na konto bankowe, tylko chyba tutaj na konto InPostu, tak mi się bynajmniej wydaje. Może się mylę, no nie wiem, zobaczymy. Zobaczę, jak to wszystko wyjdzie. Dla mnie to jest bez różnicy, czy ja to dostanę tutaj, czy na konto bankowe, czy na konto InPostu. Dla mnie to żadnej różnicy nie robi. No, także wow. Znowu się zapomniałem, że pod światło. No, także słuchajcie, to myślę, że to by było na tyle z tego odcinka. Jeżeli Wam się podobało, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał, wpadnij na mojego Instagrama, link w opisie, tak jak zawsze. Oczywiście w opisie jeszcze macie link do LetyShops, na który serdecznie zapraszam. Gdzieś wcześniej na pewno widzieliście całą tą stronkę, także również zapraszam do LetyShops. Ja się będę już z Wami żegnać. Dzięki jeszcze raz za oglądanie i do następnego. Na razie.